Siemaneczko, siemaneczko, MotoRozwad TV. Robimy dzisiaj taki generalny remont Can-Ama, silnika w Can-Amie. No tutaj, cóż, no, było dużo problemów. Na pewno z tym karterem był problem. Poprzedni mechanik sobie nie mógł poradzić z tymi panewkami. Okazało się, że po pomiarach, akurat nie mam tych kartek z pomiarów, zaraz jak to znajdę tam w dokumentacji, to w dalszej części filmu pokażę, jak to wyglądało. Wał w tym miejscu spuchł w jednym miejscu. No i tutaj poprzedni mechanik założył nowe panewki i to się znowu zaraz zatarło. Tu mamy panewki pierwsze, które się zatarły, potem były drugie nowe założone.
No i oczywiście założył je nadwymiarowe.
Tak, to jeszcze gorzej pogorszył, czyli no tak naprawdę
I wtedy się okazało, że wał spuchł.
no wał to możliwe, że wcześniej spuchł, nie wiadomo jak to było. Możliwe, że założył nadwymiarowe panewki na spuchnięty wał, no to już w ogóle to spotęgowało problem.
No dokładnie. No i ją obróciło.
No generalnie silnik co? A tutaj założyłeś już tutaj to? Ja to może nie...
No dokładnie. Można pokazać.
Wcześniej widać, że tutaj był jakiś problem, bo też jest, tak jak widzicie, strasznie tutaj ten element wywalony od łańcuszka. Co, zakładamy nowe napinacze. No w sumie możesz zamykać już ten silnik z tej strony. No, zrobiliśmy pełne mycie w środku, pełne wymiarowanie wszystkich panewek, wału, zgodnie z serwisówką. Także tutaj składamy to na tip-top. Pokażę Wam, jak wyglądają części tego silnika. Tutaj mamy na przykład ślizg łańcuszka rozrządu. Nie wiem, czy to będzie widać. No zobaczcie, on pęka, już zaczyna nadpękać w tym miejscu. Drugi ślizg łańcuszka rozrządu jest w takim stanie, to w ogóle pęk, już kawałka nie ma. No to podobnie ślizgi wymieniał ten poprzedni mechanik, nie wiem, jak on to zrobił. W każdym układzie tak to wygląda. Ten ślizg też już tutaj zaczyna metal wychodzić, jest wyślizgany. Ten ślizg też idzie nowy. Ale tego drugiego starego widzę, że nie ma gdzieś. Chyba to jest to.
Wiesz co, on jeszcze siedzi w silniku, jeżeli chodzi o stary.
No, siedzi w silniku jeszcze ten stary.
Tak, no zaraz będę zmieniał.
Ten stary tutaj, tak jak widzicie, tak wygląda. Nie wiem, czy go widać.
Nie wiem, też już blacha wychodzi.
Też już blacha zaczyna wychodzić. Co? No, napinacz łańcuszka rozrządu, jeden z tych napinaczy wygląda tak, a dodatkowo no jest przytarty po prostu, on w ogóle nie napinałby należycie tego łańcuszka rozrządu. Nie wiem, wcześniej chyba był nagrywany filmik, ale już nie pamiętam. Nagrywany na pewno był, ale nie wiem, czy był wrzucany na temat tego silnika. Jak go rozbieraliśmy, jak tutaj pomiary wychodziły, jak bardzo zużyte były te cylindry.
A możesz pokazać kartę w zasadzie, bo jest.
A, jest kartka tutaj z pomiaru.
Nie wiem, czy ktoś będzie wiedział, o co tutaj chodzi, ale generalnie wygląda to tak. Nie wiem, może jakoś przybliżę. To jest pomiar tych cylindrów. Cylinderki są już zrobione. Tutaj zostało to też splanowane, te powierzchnie. Cylindry są po szlifie, bo przypominam, w Canamie są cylindry z tuleją żeliwną. Tak jak widzicie, to wszystko jeszcze do mycia będzie szło. Te cylindry po honowaniu trzeba będzie umyć. No i co? Mamy oryginalne tłoki nadwymiarowe 91.208, to jest CANAM Renegade 800. Więc tutaj mamy możliwość założenia OM-owych nadwymiarowych tłoków. Symbol tego tłoka jest taki, tutaj możecie sobie zobaczyć. Więc mamy dwie sztuki takiego tłoka. On jest tak zapakowany, jakby ktoś nie wiedział, taką folię jak na kiełbasę. Kiełbasę taką pakują, nie? Taką folię. Tu jest kolejny tłok. To w ogóle są takie bloki, czyli pierścienie są już założone na tłok. Tak jak widzicie. No i dodatkowo, tak jak w pomiarach tam wyszło, wymienimy sworznie tłokowe. Dwie sztuki. Taki jest symbol tych sworzni. Sworzni tłokowych. Tutaj mamy dodatkowo takie uszczelki kolektora. Tam w kolektorze trzeba uważać, żeby on był prosty, bo one często odkształcają się. Więc dwie takie nowe uszczelki, o właśnie ono tak wygląda, oryginał Canama zastosujemy. No i tutaj dodatkowo mamy zabezpieczenia sworznia tłokowego, 4 sztuki. To wszystko składamy na nowych uszczelkach, tak jak przed chwilą widzieliście. Takich tańszych zamiennikach, bo tutaj jeżeli chodzi o uszczelki takie karterów czy tam tej połówki, tutaj widzicie, Kasper teraz skręca kluczem dynamometrycznym cały ten silnik. Stosujemy uszczelki takie tańsze, one się sprawdzają, dają radę. Przy okazji też wymienimy komplet uszczelniaczy, których jeszcze nie mamy. W sumie ślizg też przyszedł nam jeden, ten zły, jakiś w ogóle niepasujący i dzisiaj przyjdzie też drugi ten ślizg. A uszczelniacze zaworowe też będziemy wymieniać. Tutaj głowice już są wstępnie przygotowane, też po planowaniu. Uszczelniacze zaworowe i całe, tak, i po myciu. I uszczelki dodatkowo. Uszczelki będą nowe z Ateny założone góry silnika. Są to bardzo dobre uszczelki i one na pewno to wszystko uszczelnią tak jak trzeba. No i co, jedziemy, no bo klient czeka, trzeba to szybko składać. Akurat też mamy okrojoną załogę, bo pochorowali się wszyscy zawodnicy.
<clears throat> Mechanik też.
Mechanik też ledwo zipie, ale stara się tutaj dotrzymać obietnicy i złożyć ten silnik. Nie, Kasper?
Tak.
Strasznie. Co mówisz, Dawid?
To, że ściemnia, że nie jest chory? Nie, no coś tam chrypi, coś tam chrypi. No, tutaj też pójdzie nowy uszczelniacz, on przyjdzie dzisiaj. To jest od strony CVT. Ten karter. No i co? No i tyle chyba. No dalej będzie to składane, to będziemy dalej nagrywać. No tutaj przy takich remontach staramy się, klienci też zawsze płaczą,
Przekręć silnikiem. Nie w tą stronę.
że drogo.
Bo jest rozrusznik już założony.
Aha, dobra.
To swobodnie wszystko się kręci.
Nie, no tak. No to nie może być inaczej. Wszystko jest zmierzone, musi być dobrze.
Dokładnie.
No i tak. Na pewno wszystko staramy się, zawsze mierzymy, tak żeby wykluczyć wymianę części niepotrzebnych, no bo jak coś jest dobre, to po co to wymieniać? Jeżeli trzyma wymiary według serwisówki, no to po prostu tego nie wymieniamy. No i chyba tyle. No gdybyście chcieli jakiś silnik przysłać nam, tutaj mamy kolejny silnik, z którym jest trochę problem, to jest Grizzly 350. Tutaj też robimy remont, klient nam taki silnik przysłał. Tutaj mamy kolejny silnik do CF Moto, w którym też będziemy robić remont. Też klient nam to przysłał. Tak to wygląda. Już wstępnie jest rozebrany. Tutaj jest bardzo duży problem, żeby zdjąć ten talerz w CF Moto. Bardzo duży problem. Teraz przyjdzie nam taki oryginalny klucz do tego. Myślę, że bez problemu się to zdejmie. Zobaczymy, jakiej jakości jest, bo wcześniej mieliśmy jakieś zamienne klucze, którzy tam jacyś po prostu mechanicy, czy no ciężko powiedzieć, jakieś firmy to dorabiały. Natomiast no, te klucze się w ogóle nie sprawdzały, wyginały się jak zapałka. Teraz przyjdzie nam OEM-owy klucz z CF Moto, który jest już dostępny. No i zobaczymy, jak to pójdzie tym razem. No co, no to chyba tyle. No. Kacper będzie sobie dalej to składał. Mamy jeszcze silnik do Polarisa do złożenia, to też myślę, że może nagramy filmik, jak czas pozwoli. Zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania nas. No i co? Pozdrawiam.